Moi drodzy, informacja dla kogoś, że Twoje niezdecydowanie bądź niepodjęcie decyzji właśnie wynikające z niezdecydowania niekorzystnie na Ciebie wpływa. Siódemka wody, karta zwodnicza. Siódemka wody, karta właśnie braku konkretów, braku celu, braku ukierunkowania. I to jest właśnie ta karta, która tutaj jest jako pierwsza i za nią jest karta rydwanu, czyli rydwan to jest rozwój, rydwan, rydwan to jest pójście do przodu, rydwan to jest progres. Natomiast Ty nie możesz wejść w ten progres, dlatego że jesteś na etapie siódemki wody. Czyli można powiedzieć, że Twoje niezdecydowanie opóźnia postęp w Twoim życiu. Twoje niepodjęcie decyzji, niedokonanie wyboru opóźnia postęp w Twoim życiu. Nie jest to zdrowe, moi drodzy, dlatego że w tej siódemce wody to można ugrzęznąć na długi, długi, długi czas, w zależności od, od tego, kto rzeczywiście sobie na ile pozwoli, żeby w niej siedzieć. Natomiast jest to bardzo zwodnicza karta i karta zabiera, zabierająca nam i energię, i potencjał, i możliwości. Pamiętajcie o jednym, że ten rydwan na Was na razie czeka, ale w momencie, kiedy Wy nie wyjdziecie na czas z siódemki wody, chociaż uważam, że już jest czas, to ten rydwan odjedzie, tak jak tutaj widzicie. Konie, zaprzęg, to wszystko odjedzie. Więc można powiedzieć, że y, sam pozbawisz siebie progresu, sam pozbawisz siebie możliwości, sam pozbawisz siebie, aby tak naprawdę ten rydwan cię, rydwan cię poniósł. To jest oczywiście symbolicznie mówione, wiecie, tu jest przenośnia, tu jest symbolika. Natomiast generalnie y, uważam, że jednostki y, chciałam coś powiedzieć, ale może być to źle odebrane. Jednostki, które myślą, jednostki, które intelektualnie są na pewnym poziomie, czyli moi subskrybenci, na pewno będą wiedzieli, jeżeli ta energia będzie ich dotyczyła i będą wiedzieli, jakiej kwestii w waszym życiu to dotyczy. Więc tutaj nie mam najmniejszych wątpliwości, że wy doskonale wiecie, jeżeli to jest wasza sytuacja. Moi drodzy, też jest dziesiątka ognia. Dziesiątka ognia mówi o tym, że sam bardzo świadomie pozwalasz na to, żeby potencjał ci uciekał, żeby progres był w wystopowaniu. Można powiedzieć, że też, też jest tutaj taki przejaw energii sabotażysty, dlatego że jeżeli ty masz możliwość podjęcia wyboru, podjęcia decyzji i tak naprawdę ruszenia z tym rydwanem, a nie robisz tego, no to logicznym jest, że robisz to na własne życzenie. I później nagle wychodzi ta dziesiątka ognia, czyli mam wrażenie, że niektórzy z Was na tyle długo ugrzęzną w tej siódemce wody, że później jak będą chcieli do tego rydwana dojść, to już tego rydwanu nie będzie.
I wejdą w kartę dziesiątki ognia, czyli wtedy będzie jak gdyby zarzucanie sobie, że ja nie wykorzystałem szansy, że ja tego nie podjąłem, że ja y, nie dokonałem wyboru, że ja nie zrobiłem konkretnego kroku. Moi drodzy, to jest energia, natomiast energia mówi Wam jedno. Nie czekaj dłużej w miejscu, nie opóźniaj decyzji, nie opóźniaj wyboru, dlatego że ten rydwan nie będzie na Ciebie czekał wiecznie. Rydwan to jest Twoja przepustka do działania, to jest Twoja przepustka do lepszego. Natomiast na razie ten rydwan jeszcze czeka. Na razie jeszcze czeka. Jeżeli na czas nie wyjdziesz z siódemki wody, a tak naprawdę jesteś już o to proszony, żeby z tej siódemki wody wyjść, to ugrzęź-, ugrzęźniesz w dziesiątce ognia. Czyli można powiedzieć, że rydwan już na Ciebie dłużej czekać nie będzie, a później będzie y, jak gdyby ponoszenie konsekwencji, że szansa, okazja przeleciała Ci koło nosa. Taka prawda. Pamiętajcie o tym, że szanse, okazje nie czekają na nas wiecznie. To są specjalnie dopasowane do konkretnej jednostki szanse i okazje, dlatego że my je dostajemy odgórnie. Jeżeli Ty ich nie wykorzystasz, to one nie będą na Ciebie czekać nie wiadomo ile, moi drodzy. Szanse, okazje przychodzą, w, powiedziałabym, w postaci energetycznej. Więc energia, wiecie, nie ma w zwyczaju, energia nie ma w zwyczaju, żeby stanąć w miejscu i czekać. Energia płynie, życie płynie, energia płynie i Ty też wraz z tą energią płynąć powinien, powinieneś. Być, być spójny z płynnością tej energii, przynajmniej w swoim życiu, prawda? Więc tutaj zastanówcie się, bo ktoś ma to usłyszeć, komuś ma ten filmik dać takiego, nie wiem, takiej motywacji, takiego kopa, takiego może też y, zmuszenia Was do podjęcia tej decyzji albo uświadomienia sobie, że już jest czas, żeby decyzja była podjęta, już jest czas, żeby wybór był dokonany, już jest czas, żeby ukierunkować pewne rzeczy, żeby skonkretyzować pewne sytuacje. Siódemka wody jest, jeżeli zostaniesz w karcie siódemki wody, to jest najgorsze, co możesz zrobić. I zrobisz to na własne życzenie. A rydwan jeszcze w tym momencie czeka. Więc od Was zależy yy, krok, który albo podejmiecie, albo nie podejmiecie. Ale jeżeli na czas go nie podejmiecie, to szansa, okazja przeleci ci koło nosa, a Ty wylądujesz w dziesiątce ognia. Nie będziesz zadowolony, naprawdę nie będziesz zadowolony, bo energia pokaże Ci, okoliczności i sytuacje pokażą Ci, że zrobiłeś błąd. Moi drodzy, wykonuj, nie, wykorzystujmy szanse i okazje, które są nam dawane bezpośrednio nam. To są jeden do jeden yy, tak naprawdę dostosowane do nas konkretne rzeczy. Do ciebie, do mnie. Każdy z nas ma inną szansę i okazję, ale to jest, yy, z, z, można powiedzieć, z precyzją jeden do jeden. To jest szansa, okazja, którą ty masz dostać, bo odgórnie jest to jak gdyby bardzo do ciebie dopasowane.
Musicie tutaj w, w odpowiedni dla siebie sposób ten film po prostu zrozumieć i jeżeli kogoś to zmotywuje, to się bardzo cieszę. Jeżeli ktoś sobie tutaj z czegoś zda sprawę, to też się bardzo cieszę. A jeżeli ktoś po prostu przyspieszy pewną decyzję albo wybór, albo ruszy z konkretnym działaniem, bo tego będzie wymagała konieczność, to też się z tego bardzo cieszę, że taki ruch nastąpi. Więc moi drodzy, filmik dla osób, które doskonale wiedzą, o co tu chodzi. Jeżeli nie wiesz, o co tu chodzi, to nie jest dla Ciebie. Nie każda energia jest dla wszystkich na tym kanale. Taka zła, taka została złapana do jakiejś grupy osób, to ma dzisiaj dotrzeć. Moi drodzy, to by było na tyle. Oczywiście zapraszam Was też na moje pozostałe filmy. Dzisiaj na kanale była, y, był film Jaka będzie dla Ciebie jesień i też był film y, odczyt z czterech kart, więc jeżeli jesteście zainteresowani, no to oczywiście zawsze bardzo serdecznie Was zapraszam do tego, żebyście moje filmy oglądali. To by było w takim razie na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Oliana.